Hortensje krzewiaste, takie jak na przykład znana Annabelle, oraz bukietowe, jak na przykład odmiana Limelight. Są to hortensje, które kwitną na pędach tegorocznych. W zależności od odmiany potrafią osiągać od jednego metra do nawet trzech metrów. Barwy kwiatów przeważnie są białe lub limonkowe, a niektóre odmiany potrafią przebarwiać się do różowego. Hortensje, aby dobrze rosły i pięknie kwitły, wymagają gleby próchniczej i umiarkowanie wilgotnej. Większość odmian preferuje stanowiska odsłonięte od wiatru. Hortensja krzewiasta, taka jak Annabelle czy Grandiflora, dobrze poradzi sobie w cieniu, natomiast większość hortensji bukietowych należy sadzić na stanowisku słonecznym lub półcienistym. A teraz zapraszam Was do mojego ogrodu, gdzie pokażę, jak obcinamy w jesieni lub również możemy w zimie lub wczesną wiosną hortensje. Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się hortensjami. Drzewiaste, krzewiaste i jak to ciąć bukietowe. Przede wszystkim kiedy? Dzisiaj mamy pierwszy marzec i pogoda jest jak najlepsza dzisiaj na to. Marzec, w marcu już teraz nie ma przymrozków, co prawda zapowiadają niedługo jakieś załamanie pogody, ale to będzie dosłownie maksymalnie minus pięć stopni, a hortensje możemy ciąć nawet w grudniu, w listopadzie i nic się im nie będzie działo. One są naprawdę, te oczywiście, bardzo odporne. Ogrodowych absolutnie nie tniemy, one kwitną na pędach dwuletnich, a te właśnie bukietowe na pędach jednorocznych, dlatego trzeba je dobrze ciąć. I teraz jak je tniemy? Przede wszystkim musimy powycinać wszystkie cienkie pędy. Przepraszam za odgłosy, ale owczarek chce bardzo pomagać. Przede wszystkim ucinamy wszystkie cienkie pędy i suche. Tutaj, tu gdzie był taki malutki kwiat z tamtego roku, który jeszcze został. Tutaj widzimy, trochę jest obrysowany ten pęd, więc na pewno taki należy obciąć. Oczywiście tniemy ostrymi narzędziami pod ukosem. Wszystkie cienkie pędy, wszystkie suche pędy, to wszystko należy powycinać. Takie małe kwiatostany, a my chcemy duże kwiatostany, więc to wszystko to cienkie wycinamy. Zostawiamy to takie na początek grubości ołówka. Ta jest taka dość wysoka, ta hortensja, i teraz, kiedy już te wszystkie cienkie poobcinaliśmy, Tak, z pierwszego. Zostały nam tylko te grubości ołówka. To musimy je teraz skrócić. Dlaczego wycinamy te naj, yy, najcięższe? No dlatego, że chcemy mieć duże kwiaty, a jak jest cienka gałązka, to będzie dużo kwiatów, ale małych, więc to jest nam niepotrzebne. I później u mnie rośnie w taki sposób ta hortensja. Dlatego ja będę ją obcinać od, widzicie, od tego miejsca, ten gruby pęd nad drugim oczkiem. Dlaczego można nad pierwszym, ale ponieważ mają przyjść jeszcze jakieś przymrozki, dlatego nad drugim w razie czego. Jeden i dwa. Jeden i dwa. No jakieś takie pięć, pięć centymetrów od pąka tniemy. Tu jest jeden, tu już obcięliśmy ładnie. Tutaj jest kolejny. I ciachamy tak tą hortensję. Nie boimy się, to wszystko od nowa ładnie urośnie. I kolejna. Zostawiamy tylko i wyłącznie grube pędy. A tutaj jeszcze jakiś suchy. To co suche wszystko obcinamy. Widzicie, mamy pęd gruby. Tutaj też są te grube, więc je to jeszcze zostawiamy. Takie grubości ołówka. Ten jest cienki, tego uciąć. Ten jest gruby, dlatego tutaj nad drugim oczkiem ciachnąć. Ten też jest gruby. Dwa oczka i ciachniemy. O, ten też jeszcze możemy zostawić. Dalej, tutaj mamy cienki, więc to odcinamy wszystko, bo nie chcemy mieć małych kwiatów.
Tutaj też to jest wszystko cienkie, ale tutaj ładny mamy gruby pęd. Tutaj zobaczcie. I mamy tu już obcięte na drugim. Ten jest cienki, ten wycinamy. Ten sobie zostawimy. I ten tutaj już też jest wycięty. Dalej. Tutaj mamy następny gruby. Te są cienkie. Tutaj ten też jest gruby, więc ten sobie też zostawimy. Tego wytniemy. I tutaj jeden, dwa. Tutaj od dołu wszystko wytniemy. To suche. Tutaj tą grubą gałązkę zostawimy. Dalej. Tutaj mamy dość grubą. Ta mogłaby jeszcze zostać. Nie wiem, tą cienką utniemy. Tutaj jeden, dwa i ciachamy. I następne. To wszystko tutaj wycinamy. jeden, dwa, jeden, dwa i ciachniemy. Tutaj są dość grube na końcach, dlatego poodcinam te cienkie. Sobie niech wypuszczę. I tutaj jeden i dwa. I tak wyglądają te moje hortensje. A tutaj mamy hortensję Anabelkę, która ma pełno pędów i bardzo mało kwiatów. Dlatego wycinamy wszystko, co suche. Jak tutaj z tamtego sezonu zostało, to wszystko jest do wycięcia. Ważne, aby był przewiew w takim krzewie, aby tutaj nam w środku nic nie zagniwało. Odcinamy wszystko suche, czyścimy krzew, wycinamy wszystko, co cienkie, a grube, które chcemy zostawić, od razu od samej ziemi na jeden do dwóch pąków, czyli takie do dwudziestu centymetrów maksymalnie zostawiamy. Jeśli utniecie i jest zielone w środku, to znaczy, że pęd jest zdrowy. Jeśli nie, to po prostu trzeba go od razu wyciąć.
Pamiętajcie, że im więcej wytniecie cienkich gałęzi, tym więcej będziecie mieć ładnych kwiatów. Tutaj spójrzcie, że już tutaj puszcza ładnie, dlatego ja to całe po prostu wytnę, bo chcę, żeby ten jeden pąk, tu widać? Widać. Ten jeden pąk tutaj, żeby mi szło, szły soki. Ważne też jest, aby wyciąć wszystkie gałęzie krzyżujące się, to znaczy takie rosnące na krzyż, ponieważ przy wietrze, kiedy pęd o pęd się obciera, tak jak możecie tutaj zobaczyć, to się od razu tutaj zaczyna niszczyć i obumiera pęd. Wybieramy tylko zdrowe pędy, takie, które jesteśmy pewni, że ładnie będą rosły. Tutaj jest taka grubsza, ładna gałązka, dlatego nad drugim pąkiem ją ucinam, a wszystkie cienkie powycinać. I tak wygląda moja hortensja Annabelle, która dość długo była przez wiele lat nieformowana i nieprzycinana, dlatego ma taką formę, ale teraz myślę, że już sukcesywnie będzie przycinana i Już nabierze ładnych kwiatów w tym roku. Pozdrawiam, zachęcam do subskrybowania i oglądania kolejnych filmików, które na pewno już się na dniach pojawią. Po piętnastego marca będziemy obcinać róże, ponieważ one są wytrzymałe do minus pięciu stopni, ale nie ma się co spieszyć. Zobaczymy, jak z tymi przymrozkami, tym bardziej, że ja mieszkam w górach i mogą być duże. Pozdrawiam.